Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj będę kontynuował pracę nad slice'em sugestii, a raczej szukał problemu niewysłanego zdarzenia. Więc kolejne 5 minut być może wyłoni mi w końcu zrealizowany slice sugestii. Także zapraszam. Więc to, co zrobię, to ustawię sobie tutaj breaka i odpalę test z debuga. I mam nadzieję, że się uda. <clears throat> A jak się nie uda, no to znaczy, że coś jest nie tak. Trzeba poczekać, aż laptop przemieli. I co? Jeszcze raz. To w ogóle nie wpadł mi do komendy, do command handlera dokładnie rzecz ujmując. Trochę dziwne. Skoro komendę wysyłam. Trzeba przejrzeć kodzik na pewno. Komenda jest wysyłana, command handler jest tutaj. Rejestracja dependencji w zależności jest tutaj, tak? Ale czy jest ta rejestracja? Skopiuję, bo może nie dodałem po prostu w module sugestii. O, nie dodałem. Czyżby to był problem? No na pewno. <laughs> Skoro nie może znaleźć. O, tu jest jeszcze więcej problemów. Aha, bo jestem w trybie debugowania. Stop. Ok, no to sprawdzam test. Mam nadzieję, że teraz się powiedzie, albo przynajmniej wyśle mi tutaj zdarzenie. Zapomniałem czapeczkę założyć. Ok, break time to był 25, czyli to znaczy, że test się wykonał, tylko błędne dane są. A czemu są błędne dane? To znaczy, że gdzieś tutaj po drodze. No tak. Short break 25. No na pewno nie, tylko 5. Ok, to jeszcze raz.
Powiodło się. Czyli to znaczy, że mój kod już sugeruje krótką przerwę. Czyli teoretycznie mógłbym zakomitować to i praktycznie chyba też. Więc może w końcu zrobię commita, a że dużo się zmieniało, no to warto byłoby w końcu dodać parę tych zmian. Trochę się nazbierało i w sumie chyba się zagapiłem, że nie zakomitowałem po refaktoryzacji. Co myśmy to zmienili? Timestampy. Powiedzmy to boost event. Add slice suggestii. Czy to się uda wypchnąć? Nie ma tutaj jakichś przeciwwskazań. O, git coś ode mnie chce. Dlaczego chce, żebym się zalogował? O, dobrze. A, no bo to w sumie jest na repo, na DevOpsach. Azure DevOps. Ok, czyli zaktualizowany kodzik mam. <clears throat> Otworzę sobie model i mam wrażenie, że ten slice jest gotowy. Czyli sugerowanie mam, tam komendę mam, wszystko mam. Czyli tak naprawdę zrealizowałem tego slice'a. Nie wiem, jaki będzie następny. Być może jutro zajmę się jeszcze czymś innym, bo warto byłoby te testy przenieść do modelu. Czyli tutaj zrobiłbym mały refaktor testów i przygotował kilka wariacji, tak, żeby po prostu te sugestie wychodziły odpowiednio. Czyli tak naprawdę kilka przypadków dotyczących widoków. I jak nie zapomnę, to jutro właśnie to zrobię. A na dzisiaj to już w sumie tyle z live codingu i tak dalej. Okay, więc już teraz prawie w całej okazałości z czapeczką udało się zrealizować slice, więc idziemy dalej. Jutro jeszcze zaktualizuję, tak jak już mówiłem, model o testy, bo tych testów troszkę dopisałem więcej niż w modelu miało to miejsce. Także na dzisiaj to już tyle i do zobaczenia jutro w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Na co oczywiście Cię zapraszam. Do jutra. Cześć.